Zadanie z mechaniki. Dotyczy ono dwóch różnych walców staczających się wzdłuż równi. Mamy znaleźć prędkość jednego walca u podstawy, prędkość drugiego oraz stosunek czasów, w jakich zostały przebyta droga wzdłuż równi przez jeden i przez drugi walec. Ponieważ zadanie jest dosyć złożone i żeby zapamiętać, o co w tym zadaniu chodzi, zatrzymaj w tej chwili film i zaznajom się z treścią zadania. Ja przechodzę do rozwiązania. Otóż mamy taką sytuację, że walec znajduje się na szczycie równi. Równia ma wysokość h, długość L i kąt nachylenia alfa. Dlaczego 2mgh? Otóż z treści zadania wynika, że każdy walec w obu przypadkach składa się z dwóch części i te dwie części składowe mają takie same masy. Zatem, biorąc pod uwagę dwie części składowe o masach 2m każda, piszę energia mechaniczna na początku 2mgh walca, a na końcu energia mechaniczna jest równa sumie energii kinetycznych ruchu postępowego i obrotowego. Na początku mechaniczna była równa tylko potencjalnej grawitacji. Zapisujemy sobie zasadę zachowania energii. I teraz zobacz. Występuje H. Możemy powiedzieć, że H jest znane, no bo jeśli znamy L, znamy kąt alfa, to z trójkąta prostokątnego H znajdziemy. Tu występuje prędkość V, którą mamy znaleźć. No i energia kinetyczna ruchu obrotowego. Tu trochę komplikacji się pojawia. Moment bezwładności jednego walca jest inny niż moment bezwładności tego drugiego walca. Pierwszy i drugi mają inne momenty bezwładności. I występuje jeszcze omega, ale tu już mamy V. V jeszcze pojawi się tu, gdzie jest omega. To jest wzór wiążący ruch po okręgu, bo taki jest ruch punktu walca obracającego się. Posiada prędkość liniową, która jest związana z prędkością kątową omega, tą właśnie zależnością. I teraz sytuacja wygląda tak, że każdy walec składa się z dwóch części. Jedna część, ta wewnętrzna, to pełny walec o promieniu tutaj RA i długości D oraz tuleja otaczająca ten walec. Tuleja ma dwa promienie, R duże oraz RA. Jaki jest więc moment bezwładności takiego walca. Najpierw moment bezwładności walca pełnego byśmy liczyli, co za chwilę. Bo za chwilę w przypadku walca B sytuacja się odwraca. Wewnątrz jest walec pełny wykonany z ołowiu, a otacza go tuleja z oleju, odwrotnie niż w pierwszym przypadku. I tak, moment bezwładności walca, tego tutaj, tego albo tego pełnego, ogólnie opisuje wzór 1/2 mr kwadrat. Moment bezwładności tulei wygląda tak, 1/2 m, a w nawiasie suma kwadratów promieni tulei i walca pełnego. Czemu jest równy moment bezwładności walca jako całości? Moment bezwładności jest skalarem. W związku z tym, jeśli poszczególne części walca mają momenty bezwładności I1, I2, I3 i tak dalej, to moment bezwładności całkowity walca jest sumą tych momentów bezwładności. I zapisujemy, że moment bezwładności i walca całkowity jest sumą tych dwóch momentów bezwładności. Gdy dodamy do siebie, popatrz, tu jest 1/2 mr kwadrat, tutaj jest też 1/2 mr kwadrat, dodamy dwójki się uproszczą, mamy taki wzór, który opisuje moment bezwładności walca składającego się z takich dwóch części. No to podstawiamy. Mianowicie, najpierw upraszczamy dwójkę, zostaje nam 2mv kwadrat. Potem tu mamy i omega kwadrat przez 2. No to podstawiamy i, to i, które tutaj przed chwilą wyprowadziłem, wstawiamy do tego wzoru w to miejsce. Oczywiście dzielimy przez 1 drugą, a następnie wstawiamy v dzielone przez r, ale podnosimy do kwadratu. Stąd co wynika? Jeśli obie strony podzielimy przez masę tutaj tej zależności, którą otrzymaliśmy, to mamy z lewej strony 2GH, a z prawej strony mamy dwa składniki, każdy zawiera v kwadrat. V kwadrat wyrzucamy poza nawias. W związku z tym w nawiasie kwadratowym zostanie 1 z tego mv kwadrat, tu 1. Tu będzie 1 druga razy 1 druga, to będzie 1 czwarta. Dlaczego nie ma r kwadrat? Bo popatrz, tutaj jest jeszcze 1 dzielone przez r kwadrat. Jak z tym uprościmy, to nam r kwadrat w tym pierwszym iloczynie znika 1 czwarta. A w tym drugim iloczynie mamy 1 druga i R dzielone przez R kwadrat. R kwadrat dzielone przez R kwadrat. R kwadrat małe dzielone przez R kwadrat duże. No to przyjrzyj się teraz temu równaniu. Tu 2GH, jak wcześniej powiedziałem, przecież jest znane. Wykorzystamy wzór na H. I mamy niewiadome R przez R oraz V. No, wyznaczmy stąd V. Otrzymujemy taki dosyć dziwny wzór. Ale jest to wzór dla sytuacji, gdy mamy walec składający się z walca pełnego w środku i tulei otaczającej. To jest ogólny wzór, który teraz zastosujemy do sytuacji walca A i potem do sytuacji walca B. Moglibyśmy znaleźć prędkość zarówno walca A, jak i walca B, gdybyśmy znali R małe dzielone przez R duże. Skoro tego nie znamy, to należy się zastanowić, skąd ten stosunek wziąć. Gdzie występuje R małe, R duże? Oczywiście we wzorze na objętość walca. Objętość walca to podstawa, czyli pi r kwadrat razy długość walca. A gdzie te wzory zastosować? Oczywiście we wzorach na masę. Jest powiedziane, że masa aluminium jest równa masie ołowiu występujących w danym walcu. Podstawiamy wzory. Wzór na masę aluminium w przypadku A prosty: pi r kwadrat razy d, objętość walca, razy gęstość aluminium. I to jest równe masie tulei. Masa tulei poprzez analogię do tego wzoru pi r kwadrat minus ra kwadrat razy dpo. To już widzimy, że pi się upraszcza, d się upraszcza, pozbywamy się nawiasu, otrzymujemy taką zależność. Następnie widzimy, że RA występuje z obu stron. Przenosimy na lewą RA kwadrat ρ A i mamy taką równość. Z tej równości wyznaczamy stosunek R małe a do R duże w kwadracie. I można byłoby na tym stanąć, podstawiając ten wzór do wzoru na prędkość, bowiem gęstość ołowiu, aluminium są znane. Ale autor podaje jeszcze stosunek gęstości ołowiu do gęstości aluminium jako równy 4,2. Przejdźmy do tego stosunku. W jaki sposób? Dzieląc licznik i mianownik przez tę samą liczbę. Gęstość ρ A. I co mamy?
W liczniku otrzymujemy nic innego, tylko mi. W mianowniku ρ A do ρ A1, no i jeszcze ρ A plus ρ ołowiu do ρ aluminium mi. Mając tę zależność, wstawiamy je tu w to miejsce. Otrzymujemy to, taki wzór. Z tego wzoru po podstawieniu za H L sinus alfa otrzymujemy ten wzór podkreślony przeze mnie na czerwono, wartość 2,67 metra na sekundę. Poprzez analogię do tego, jak wyprowadziliśmy wzór na prędkość VA, postępujemy dla przypadku B. Masy są sobie równe. Zwróć uwagę na to, że powtarzam kolejno to, co w pierwszym rzędzie w punkcie A zrobiłem. Mając to równanie, dochodzimy do tej postaci, dzielimy licznik i mianownik przez ρ A, otrzymujemy taką zależność. Zwróć uwagę na różnicę. I teraz tę zależność wstawiamy tu, do tego wzoru obwiedzionego grubą czerwoną linią. Znajdujemy taki wzór i znajdujemy ostateczną postać wzoru VB. Wartość uzyskanej prędkości to 2,96 2,96 metra na sekundę. No i teraz znajdziemy stosunek czasów staczania się walców z równi pochyłej. Drogi przebywane wzdłuż równi L są takie same. Drogę w każdym ruchu można przedstawić iloczynem prędkości średniej i czasu trwania ruchu. Charakterystycznym jest, że w ruchach jednostajnie zmiennych prędkość średnia jest średnią arytmetyczną prędkości początkowej i końcowej. W naszym przypadku, w obu przypadkach, prędkość początkowa jest równa 0. Prędkość końcowa odpowiednio VA i VB. Piszę więc, że droga przebywana przez pierwszy walec to prędkość średnia tego walca razy czas. Jest to równe iloczynowi prędkości średniej walca B razy czas, w jakim on pokonał długość walca. I zgodnie z tym, co powiedziałem, zapisuję, że prędkość średnia walca A jest równa prędkości końcowej VA dzielone przez 2, bo V0 jest równe 0, a prędkość średnia walca VB jest stosunkiem VB do 2, bo VB na początku jest równe 0.
Z tego wyznaczam stosunek TA do TB. Wygląda on tak, tu te wzory. Podstawiłem V, wzór na VA, wzór na VB i otrzymałem dosyć klarowny wzór na stosunek czasów. Jest on równy 1,11.